Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego, te niechaj będą z nami teraz i na wieki. Amen. Słowo Boże, które Kościół nasz wyznaczył do wspólnego rozważania, zapisane jest w Ewangelii Łukasza w 15 rozdziale. A zbliżali się do Niego wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Faryzeusze zaś i uczeni w piśmie szemrali i mówili: On grzeszników przyjmuje i jada z nimi. Wtedy Jezus powiedział im takie podobieństwo. Któż z was, mając 100 owiec, a zgubi jedną z nich, nie pozostawi 99 na pustkowiu i nie pójdzie za zgubioną, aż ją odnajdzie? A odnalazłszy, kładzie ją na ramiona swoje i cieszy się. A przyszedłszy do domu, zwołuje przyjaciół i sąsiadów, mówiąc do nich: cieszcie się ze mną, bo odnalazłem moją zagubioną owcę. Powiadam wam, większa będzie radość w niebie z jednego grzesznika, który się upamięta, niż z 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują upamiętania. Albo która niewiasta, mając 10 drachm, gdy zgubi jedną drachmę, nie bierze światła, nie wymiata domu, nie szuka gorliwie, dopóki nie znajdzie. A znalazłszy, zwołuje swoje przyjaciółki i sąsiadki i mówi: cieszcie się ze mną, bo znalazłam drachmę, którą zgubiłam. Taka, mówię wam, jest radość wśród aniołów bożych nad jednym grzesznikiem, który się upamięta. Łaskawy Panie nasz i Boże, Tobie dziękujemy za to, że w takich pięknych obrazach chcesz do nas dzisiaj przemawiać. Prosimy Cię, pobłogosław więc słuchanie i rozważanie Twoich świętych prawd. Amen. Siostry i bracia w Panu Jezusie Chrystusie, dzisiejsza niedziela, tak jak przed chwilą powiedziałem, przybliża nam piękną prawdę o tym, że Bóg kocha człowieka i gotów jest dla niego poświęcić wszystko. Już na początku tego nabożeństwa słyszeliśmy słowa: Jezus Chrystus przyszedł na świat, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Bóg każdemu człowiekowi nadał wielką wartość i cenę. A najlepiej to w swoim życiu i w życiowej postawie pokazuje Jezus Chrystus. On na swojej drodze znajdował czas dla wszystkich ludzi.
Starał się pokazać, że nie jest wyłącznie Bogiem dobrych i najbardziej pobożnych, ale wychodzi też naprzeciw odrzuconym, potępionym, odsuniętym z różnych przyczyn na margines. Bo Jezus w każdym widzi człowieka, dostrzega jego wnętrze, emocje i chce mu pomóc. Niezależnie od tego, kim jest, niezależnie od tego, co inni o nim myślą. I cały praktycznie 15 rozdział Ewangelii Łukasza do tego tematu nawiązuje. To tu właśnie mamy przypowieść o synu marnotrawnym. Tu pojawia się wiele innych jeszcze ciekawych obrazów, za pomocą których Jezus Chrystus chce pokazać, że człowiek jest podmiotem i każdemu bez wyjątku należy okazać szacunek, miłość i pokój. Podobieństwo o zagubionej owcy, czy to drugie, krótkie o zgubionej drachmie, też doskonale się wpisuje w ten Boży przekaz. Te podobieństwa to lekcja dla faryzeuszy i uczonych w piśmie, którzy oczywiście mieli wyrobione zdanie o Jezusie i Jego nauczaniu, którzy od początku za Nim, delikatnie mówiąc, nie przepadali, bo przy Nim tracili w pewnym sensie swój wypracowany przez wieki autorytet wśród ludzi. Z każdą chwilą to do Jezusa lgnęły rzesze. Może gdyby częściej bywał w świątyni, może gdyby tam nauczał, gdyby tam opowiadał o Bogu, byłby niczym jednym z uczonych. Wtedy faryzeusze też inaczej by na niego może patrzyli. A on tymczasem, jak czytamy dzisiaj, przebywa i jada z celnikami, z grzesznikami, wbrew prawu. No jak go można więc szanować? A Jezus ma czas dla wszystkich i przychodzi do każdego w jego kontekście życia. Nie zmusza nikogo do tego, żeby kogoś innego udawał. I właśnie dlatego dedykuje swoim, w cudzysłowie, wrogom te dwie przypowieści, które nadają człowiekowi właściwą godność.
Na trzy części można by je śmiało podzielić i zatytułować mniej więcej tak. Zguba, usilne poszukiwania i radość spełnienia. W obu tych przypadkach to właśnie tak wygląda. Pasterzowi gubi się jedna owca, jedna z 99, jedna ze 100, tak? No przecież to żadna strata. I pewnie, co by nie mówić, zwłaszcza w większych stadach takie pojedyncze straty były wliczone. Nie zawsze przecież udało się pasterzowi upilnować, ocalić całe stado pośród przeróżnych niebezpieczeństw. Oczywiście, że to nie świadczyło o nim najlepiej, ale w tym przypadku mieć 99 nie powinno być jakimś wielkim problemem. A tymczasem Jezus mówi, że niezależnie od tego pasterz szuka zagubionej owcy. Nie chce, żeby stała się jej krzywda. Decyduje się na ryzyko utraty większej ilości stada, ale chce koniecznie odnaleźć tą, która się zgubiła. Nie poddaje się. Próbuje tak to wszystko poukładać, by znów mieć pełnię radości. Tę radość da mu tylko odnaleziona owca. Podobnie jest w tej drugiej przypowieści o drachmie. 10 drachm w czasach Jezusa, jak wspominają komentatorzy, mogło stanowić równowartość posagu, z jakim młoda kobieta wkraczała w dorosłe życie. No i znów na pierwszy rzut oka wydawać by się mogło, no przecież ma jeszcze 9, po co ta panika? A jednak kobieta usilnie szuka, przewraca dom do góry nogami, by znaleźć to, co dopełni jej szczęścia. Celem tych przypowieści, drodzy, jest więc uzmysłowić faryzeuszom i uczonym w piśmie, że dla Boga nie ma ludzi straconych. Każdy ma swoją wartość i względem każdego Bóg ma swój plan. A przede wszystkim nikogo nie odrzuca, nikogo nie pozostawia na pastwę losu. To nie są wymyślone przeze mnie słowa, ale to słowa Chrystusa, który puentuje tę przypowieść, mówiąc: większa będzie radość w niebie z jednego grzesznika, który się upamięta, niż z 99, którzy upamiętania nie potrzebują.
Radość Boża, radość aniołów w niebie powinna być też źródłem radości dla każdego chrześcijanina. Dlatego teraz wypada nam się zastanowić, co te słowa dzisiaj mają nam konkretnie do przekazania. Wiadomo, że Jezus odnosi te przypowieści wprost do ludzi, bo On w gruncie rzeczy sam przychodzi na świat, by szukać zagubionych, wykluczonych, by przywracać im normalne perspektywy życia. Dzisiaj to nasze zadanie, by dalej iść tym śladem. Nie oceniać innych, nie przekreślać, nie szufladkować, nie zamykać kościołów przed tymi, którzy w naszej opinii nie powinni tam może przychodzić. Czy w dzisiejszej dobie nie ma Kościół z tym problemu? Czy Kościół jest wyłącznie miejscem dla uświęconych? Nie potrzebują zdrowi lekarza, ale ci, co się źle mają, powiedział faryzeuszom Chrystus. A w ubiegłą niedzielę z tych samych ust słyszeliśmy: pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani, obciążeni, ja wam dam ukojenie. No to jak to z tym Kościołem jest? Czy to nie jest miejsce właśnie dla grzeszników? Miejsce, w którym grzesznicy znajdą swe ukojenie. Miejsce, w którym dostrzegą swe słabości i znajdą siłę w Bogu, zwrócą się ku Niemu i uczynią swoje życie szczęśliwym. Nikomu tej drogi nie wolno nam odbierać. Te przypowieści mają nam uświadomić, że skoro Bóg człowieka nie odrzuca, to my sami też nie możemy tego robić. Tym bardziej, że tak naprawdę pod pojęciem grzesznik kryje się każdy z nas. I wszyscy jesteśmy jak te zbłąkane owce albo jak ta zgubiona drachma, która wskutek grzechu odłączyły się od stada, od pełni, od doskonałości, od świętości. I wszystkim nam Bóg umożliwił powrót na właściwą stronę poprzez krzyż, poprzez zmartwychwstanie. On dał wszystkiemu nowy początek. On do każdego wyciągnął pomocną dłoń.
I o tym nie wolno nam zapomnieć, bo inaczej zgubi nas pycha. A przecież nie ma lepszych i gorszych. Na każdym kroku Jezus daje to do zrozumienia. Po drugie, Bóg chce naszego szczęścia. Dlatego skoro On przyjął nas do swojej społeczności, jako grzesznych ludzi postanowił nie potępić, ale usprawiedliwić. To teraz chce, byśmy swoim życiem pokierowali tak, aby odnaleźć w nim 100% radości. Czyli jeśli coś zgubimy, to wypadałoby szukać i znaleźć. By na nowo zapełnić to puste miejsce. To jest droga do szczęścia. Wtedy jest powód do świętowania. Tymczasem, kiedy gubimy i popadamy w minimalizm, staczamy się w dół. Niby mamy jeszcze 99 owiec albo 9 drachm, ale już nie mamy całości. Już nie żyjemy na 100%. Już nie cieszymy się pełnią życia, tylko zamartwiamy to jednym, to drugim, to trzecim, to czwartym i 99. problemem też. Bo ciągle coś gubimy, ciągle coś tracimy, ciągle o czymś zapominamy. Bazując jedynie na tym, co zostało, nie załatamy dziury. A nawet jeśli raz nam się to uda, to innym razem już nie. Moi drodzy, wiem, że nie wszyscy są kibicami, ale aż prosi się tu w tym miejscu o analogię do pierwszego meczu Polaków na Mistrzostwach Europy. Kto wie, jak potoczyłby się ten mecz, gdyby do końca grało ich 11, a nie 10? Kto wie, jak potoczyłoby się twoje i moje życie, gdybyśmy w porę wypełniali pustkę po tym, co zgubiliśmy. Nie wrócimy do tego.
Ale pamiętajmy o tym na przyszłość, że radość jest wtedy, gdy potrafimy nad sobą popracować, gdy dostrzeżemy braki, gdy będziemy dążyć do tego, by na nowo je uzupełnić. Niekoniecznie za wszelką cenę tą samą utraconą cząstką gdzieś podeptaną, połamaną, pozbierać, lepić z niej jeszcze coś. Życie też potrzebuje zmian. Może to, co utracone, robi miejsce dla czegoś nowego. Nie bójmy się tego. Ale tylko wtedy, gdy potrafimy w porę reflektować stan rzeczy, wtedy idziemy do przodu. Nie stoimy w miejscu, ale się rozwijamy, stawiamy sobie cele. Tego nam przecież trzeba. Żyjmy na 100%. Niezależnie od tego, ile mamy lat, niezależnie od tego, w którym miejscu jesteśmy, ten drogowskaz życia, który Bóg nam dziś przedstawia, sprawdza się w każdy czas i w każdych realiach. Pamiętajmy o tym i bądźmy szczęśliwi. Amen. Pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, ten niechaj strzeże serc i myśli naszych w Jezusie Chrystusie, Panu naszym, ku żywotowi wiecznemu. Amen.